Laresar M trzy to jeden z najpopularniejszych mopów automatycznych z AliExpress i tylko na jednej aukcji sprzedało się ich ponad dziesięć tysięcy sztuk i to tylko w jednym miesiącu. Ma świetne oceny, bo cztery dziewięć na pięć i jest bardzo polecany na grupach facebookowych. No, ale ja tam nie wierzę komentarzom w internecie, dlatego sam go zamówiłem za własne pieniądze i to nie jest żadna współpraca. Sprawdzimy dlaczego i czy słusznie jest tak popularny. Mam jako takie porównanie do innych droższych modeli i nie zakładam, że Laresar je pobije. Ale jeśli chociaż trochę dorówna, to już będzie sukces, bo kosztuje kilkukrotnie mniej. A tak naprawdę to zamówiłem nawet dwa mopy, bo również mam tego iLife'a W dziewięćdziesiąt, który może być konkurencją dla Laresara. Jest równie popularny, nawet trochę tańszy. Rzucimy na niego okiem i pod koniec filmu powiem Wam, ile te mopy są tak naprawdę warte. Przechodzimy do Laresara. To jest odkurzacz i mop taki dwa w jednym. Może odkurzać na sucho, ale przede wszystkim zmywa podłogi. Umówmy się, że odkurzanie to jest taki dodatek, jednak to znaczy, że już ma jedną funkcję więcej niż Dyson, który nie ma ssania. W zestawie dostajemy ładowarkę, stację dokującą, to do niej podepniemy ładowarkę i jeśli tylko odstawimy mop na nią, to ten będzie się automatycznie ładował. Dostajemy jeszcze zapasowy filtr i takie urządzenie, które będzie służyło nam do czyszczenia. W środku mamy schowany taki nożyk, który może służyć do przecinania włosów, jeśli te zaplączą się na wałku. I na samym końcu instrukcja obsługi. Niestety nie ma tu języka polskiego. I oczywiście samego mopa. Ten ma taką typową konstrukcję, niezbyt odbiegającą od konkurencji. Oczywiście do niego jest jeszcze rączka, żebyśmy nie musieli się schylać, zmywając podłogi. Na górze urządzenia mamy kolorowy wyświetlacz, z którego odczytamy podstawowe informacje o statusie urządzenia. Dwa zbiorniki, jeden na wodę czystą. Możemy dolać do niego płyn, ale zalecam używać takich specjalistycznych, takie, które się nie pienią. Można je kupić w internecie, ale też widziałem w takich marketach budowlanych typu Obi albo Leroy. Zbiornik na wodę brudną. Tutaj będzie trafiał cały nasz syf z podłóg. W środku znajdziemy jeszcze taki koszyczek, do którego będą wpadały zanieczyszczenia stałe, tak aby przy opróżnieniu można było je wyrzucić do kosza, żeby no, niekoniecznie trafiały do toalety czy zlewu. Na dole urządzenia głowica czyszcząca. Jest tutaj jeden wałek, który ma dwadzieścia cztery centymetry. Wygląda całkiem porządnie. No i od spodu widzimy, że po prawej stronie obudowa jest znacznie węższa, także jeśli będziemy zmywać przy ścianie, gdzieś przy rogach, no to sugeruję używać właśnie tej strony, gdyż lepiej doczyścicie dane miejsce. Wałek jest wyjmowany, można go wyczyścić, wymienić i tak na AliExpress można kupić zapasowe wałki oraz filtry powietrza, także nie musicie się martwić, że kupicie ten sprzęt, a później nie dostaniecie zapasowych części.
Na tyle mamy jeszcze kółeczka, które pomogą nam w manewrowaniu urządzeniem. Obsługa jest bardzo prosta, na rączce mamy w sumie trzy przyciski. Tutaj włącznik, przycisk do uruchomienia samoczyszczenia, a dolnym przyciskiem wybierzemy jeden z trzech trybów. Smart, który wykrywa ilość zanieczyszczeń i dostosowuje swoją moc. Tryb Max, czyli działa z pełną mocą i ostatni tryb V A C, czyli przede wszystkim odkurzanie na sucho lub wciąganie większej ilości wody z podłogi. Czas przetestować nasz mop w różnych warunkach. Na podłogę rozlewam sosy mniejszej lub większej gęstości, w dodatku jeszcze pokruszone płatki kukurydziane. I teraz trzeba to wszystko posprzątać. No wow, i tutaj jestem naprawdę mocno zaskoczony, jak sobie poradził. Wszystko posprzątał, nie miał problemów z płatkami, nic bokiem nie wychodziło i szczerze mówiąc to wypadł nawet lepiej niż wielokrotnie droższy Dyson. A tutaj mamy tani chiński mop z AliExpress. Jeśli będziecie chcieli go kupić, to link wrzucę Wam w opisie filmu, ale kupujcie tylko jeśli będzie aktywna promocja na AliExpress. Na przecenie kosztuje około pięćset osiemdziesiąt złotych, ale tą cenę można jeszcze zbić kuponami do około pięciuset złotych. No i gdzie znaleźć takie kupony? Postanowiłem, że zrobię taką mini stronkę buy smarter kropka p l, no i jeśli tylko będą aktywne kupony, to właśnie je tam znajdziecie. Link do BuySmarter również w opisie filmu. Sprawdźmy teraz, jak sobie radzi przy krawędziach. Dojeżdżając frontem zostawię około półtora centymetra, a przejeżdżając bokiem i tu już wygląda znacznie lepiej, zostawił może milimetr niedoczyszczonej podłogi. Te zabrudzenia, które widać, to one są przede wszystkim na tej pionowej listwie. Naprawdę bardzo dobry wynik. Jakość wykonania jak na tak tanie urządzenie jest zaskakująco wysoka. Może nie jest to Dyson, ale na jakość plastików nie mogę narzekać. Ale mam u siebie ten mop już dwa tygodnie i nie miałem z nim najmniejszych problemów, tylko że no nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak będzie wyglądała trwałość tego urządzenia po roku. No i tutaj mam prośbę do obecnych użytkowników. Jeśli macie tego Laresara, to koniecznie napiszcie w komentarzach, ile czasu go używacie i czy mieliście z nim jakieś problemy. Tak realnie większych wad, które przekreślałyby tego mopa, nie znalazłem. Po każdym sprzątaniu warto przemyć urządzenie, żeby nie zaśmierdział się wałek i na szczęście mamy opcję samoczyszczenia. Jest to bardzo pomocne w codziennych porządkach, ale i tak raz na jakiś czas warto ręcznie przemyć wałek, wtedy wystarczy Wam na dłużej. Niestety na stacji dokującej nie ma miejsca na odstawienie wałka, więc trzeba go postawić gdzieś obok albo na kaloryferze.
Wady, jakie zauważyłem. Brak suszenia w stacji dokującej, więc po każdym myciu będzie trzeba wyjąć wałek i odstawić, żeby się wysuszył, żeby nie zaśmierdział. W kółkach z tyłu nie ma napędu, ale sam wałek, jako że jest jeden, no to będzie popychał nasze urządzenie do przodu, ale napęd by się przydał, żeby na przykład ten ciąg zneutralizować. Te dwie wady tak naprawdę nie są jakimś wielkim problemem, bo nawet w dwa razy droższych modelach często nie ma tych funkcji. Ostatni test wciągania dużej ilości płynów, jak na przykład wylałoby Wam się szklanka mleka, a dla efektu dodajmy jeszcze jajko ze skorupką, bo fajnie to wygląda. Z wciąganiem wszelkich płynów Laresar radzi sobie naprawdę znakomicie. Może gdzieniegdzie zostawię jakąś małą skorupkę, ale tak ogólnie naprawdę nie mam do niego najmniejszych zarzutów. Po testach jestem naprawdę zdumiony, jak dobrze mogą sobie radzić tanie mopy z AliExpress. Jeszcze kilka lat temu, jak się kupiło coś taniego z AliExpress, to wiadomo było, że przyjdzie Wam jakiś gówniany produkt, który będzie zaraz do wyrzucenia, ale teraz ostatnie odkurzacze i teraz mopy naprawdę pokazują, że no, te chińskie produkty idą do przodu. Po tym filmie już wiem, dlaczego jest tak popularny i w pełni to popieram. Jak za pięćset złotych to jest naprawdę świetny sprzęt. Wiadomo, nie jest najlepszy na rynku, ale w tej cenie nie ma konkurencji. Ale przecież wcześniej mówiłem, że właśnie ma konkurenta, jakim jest Ilife W dziewięćdziesiąt, który jest równie, jeśli nie jeszcze bardziej popularny niż Laresar, a do tego sto złotych tańszy. I tutaj już się ludziom dziwię, dlaczego kupują tego iLife'a, bo moim zdaniem między tymi dwoma jest przepaść. I tak, był to fajny mop, ale jakieś trzy lata temu, teraz to już jest stara konstrukcja. Przede wszystkim gorsza jakość wykonania. Żeby natryskiwał wodę, to tutaj trzeba trzymać ten przycisk na rączce przez cały czas. Nie ma trybu smart, dużo krócej działa na baterii, gorzej nim się manewruje i dużo gorzej radzi sobie przy sprzątaniu przy krawędziach. Już naprawdę dużo lepiej dopłacić tą stówę i wybrać Laresara, ale jeśli chcecie, to linki do obu zostawię Wam w opisie. No i w sumie jak tak myślę, to tego iLife'a można w naprawdę dobrej promocji ustrzelić za jakieś trzysta osiemdziesiąt złotych. Więc jeśli mielibyście zamienić klasyczny mop i wiadro z wodą na tego, to w sumie też będziecie zadowoleni, ale i tak radzę Wam dopłacić tą stówę i wybrać Laresara. Promocje na AliExpress pojawiają się cyklicznie. Jeśli Laresar będzie droższy niż pięćset pięćdziesiąt złotych i Ilife droższy niż te czterysta dwadzieścia złotych, to poczekajcie na kolejne obniżki i zbijajcie ceny kuponami. Podsumowując, czy Laresar to sprzęt idealny? Na pewno nie. Są lepsze sprzęty, ale też i droższe, jak na przykład wcześniej testowany przeze mnie Tineco. Tylko że tamten kosztuje tysiąc dwieście złotych, a jest lepszy o jakieś dwadzieścia procent. I realnie mogę Wam polecić tego Laresara, bo stosunek ceny do tego, co otrzymujemy, jest naprawdę wysoki.
Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz chińskie gadżety. Tutaj macie film o porównaniu taniego odkurzacza z AliExpress do najdroższego Dysona. I to już tyle ode mnie. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!